Kolejną nowością w ZW3D 2014 jest możliwość generowania obróbki zgrubnej ze zmiennym krokiem w Z, w osi Z. Wcześniej mieliśmy taką możliwość we wcześniejszych wersjach w obróbce poziom Z, ale no to jest obróbka wykańczająca. Tam mogliśmy sobie ten krok zróżnicować, w obróbkach zgrubnych robić tego nie mogliśmy. Jak wygląda generowanie takiej ścieżki? Zaprezentuję tutaj na obróbce z wygładzone przejścia, na obróbce Smooth Flow. Tak wygląda ścieżka z tym jednorodnym krokiem. W tym przypadku jest to krok w dół co 2 mm. Ale zaraz sobie pododajemy jakieś tam punkty graniczne i dla odpowiednich sekcji podzielimy ten krok na mniejsze wartości. I ok, wskazujemy sobie punkt graniczny. Niech to będzie ten punkt, powiedzmy, zostanie z niego sczytana współrzędna zetowa i dla tego punktu krok niech będzie 2 mm. Dodajemy warstwę i tutaj został zapisany tak. Wartość kroku, typ kroku i numer punktu. Klikam ponownie w punkt graniczny, wybieram sobie jakiś drugi punkcik. Tym razem kroczek niech będzie 1 mm. Dodaję warstwę i tak samo dodał się kolejny punkt graniczny. Trzeciego punktu nie muszę dodawać z tego względu, że pierwsze wejście, czy wejście do pierwszego punktu będzie miało 2 mm, potem ta sekcja między punktami 1 mm, a poniżej to, co zdefiniujemy sobie tutaj. A tutaj sobie zdefiniuję 0,5 mm. Przeliczam i po chwili mamy wygenerowaną ścieżkę. Wygaszę pół fabryka, znaczy wygaszę tą część, żeby było lepiej widać. O i proszę bardzo, tak jak mieliśmy zaznaczone te punkty, tutaj mamy kroczek co pół milimetra, tutaj krok co milimetr i nas od góry do pierwszego punktu zagłębianie się co 2 mm w osi Z.